No mam, no mam. <laughs> No i duże to jest. Piękne. Duża lewatyka. Piękna, piękna. Zmieniłem rejon. Dzisiaj poszedłem w takie miejsca, gdzie jeszcze w tym roku nie chodziłem. Efekt jest pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. Ta szóstka, proszę, to jest na tyle. Dwunastak. Lewy dwunastak, śliczny. W ogóle tu w tym roku jeszcze nie byłem. A rejon, jak widać, dość ciekawy. Widno lata tutaj chodziłem. Jak to długo leżało? <laughs> Trudno to określić. Czy to świeży, czy starszy, czy już dłużej leży. No to znaczy świeży, tegoroczny na pewno. Piękna lewatyka. No, spróbujemy szukać, chociaż w tym roku nie mam szczęścia, żebym ja parę znalazł. Może z kimś jedynie. No mam, no mam. Prosto na niego wszedłem. Ale to chyba nie do pary. Prawa tyka. Ale to całkiem co innego, co ja przecież znalazłem dzisiaj 2 godziny temu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, też dwunastak. Ale to całkiem co innego. To w okolicy już drugi róg. Szukając gdzieś 2 godziny temu znalazłem też dwunastaka lewego. No piękny to też jest. Lżejszy, ale też piękny.
Też trudno powiedzieć, ile to leżało. Świeżych śladów tu nie ma w śniegu. <laughs> Pięknie, szczęście nic znowu burzy. Druga sztuka dzisiaj. Świetnie. W tym terenie w tym roku jeszcze tu nie byłem. Ale widać, tu też nikt nie chodził. No i efekty są.